Cześć, z tej strony Ewa, Red Lipstick Monster i dzisiaj pokażę Wam, co mam w swojej kosmetyczce. Zacznę od tego, co leży na samym wierzchu, czyli błyszczyk winylowy, błyszczyk, który ostatnio pokochałam. To jest najnowsza rzecz w mojej kosmetyczce, bo ja przez ostatnie lata byłam fanką matowych ust, ale to ten winylowy błyszczyk konkretnie, ultra trzymający się ust i sprawiający, że usta wyglądają piękniej niż własne naturalne, sprawił, że się przekonałam i poszłam lekko w stronę właśnie błyszczącego wykończenia. Kredka do brwi. Każdemu zdarza się podrapać troszeczkę i gdzieś tam wydrapać, zrobić dziurę w makijażu. Więc mam kredkę, jeśli gdzieś tam bym się podrapała i coś tam by mi się zmazało i mogę łatwo przeczesać, dorysować. A tą kredkę, którą tutaj mam, jest marki Anastasia i kocham ją za to, że ma idealny kolor i cudowną precyzję, bo jest maciupeńka właśnie z jednej strony, a z drugiej ma grzebyczek, który pozwala na idealne wyczesanie i wydozowanie produktu, zwłaszcza jeśli się trochę za dużo nałoży. Kolejnym produktem są bibułki matujące i te z Inglota konkretnie to jest produkt, który mam, ja nie wiem, czy nie będzie koło dobrych 6-7 lat. Wyjmuje się ją w ten sposób. <laughs> Ona przykleja się do górnej strony opakowania i potem przykładam ją w miejscach, gdzie moja skóra za mocno się świeci. Świecenie to w tych niepożądanych strefach, czyli w te, czyli na czole, na nosie i na brodzie, towarzyszy mi od kiedy mam jakieś 14 lat. I zawsze się go chciałam pozbyć. I te chusteczki na to właśnie pozwalają. Krem do rąk. To jest jedyny produkt z nich wszystkich, który nie ma u mnie większego uzasadnienia, bo dla mnie krem do rąk ten taki kosmetyczkowy musi być po pierwsze malutki i po drugie ładnie pachnieć. Oczywiście nawilżać ręce, ale to jest oczywiste, że ja tego od niego oczekuję. Ten był niedrogi, ma piękny design, jest wegański i pięknie pachnie, bo to jest zapach, słuchajcie, zielonej herbaty. Cuda. To jest miniaturowy klej do rzęs. To jest taki klej, który jest dodawany zwykle do rzęs jako taka miniaturka, żeby sobie przykleić. I właśnie takiego malucha zawsze noszę w kosmetyczce, bo ja bardzo często noszę doklejane rzęsy. Strasznie je lubię, ale to jest coś, co potrafi się odkleić. Jest biały, ale tak naprawdę kiedy ten klej wysycha, to jest przezroczysty, więc jest uniwersalny i nie widać go. Pomadka Long Stay Liquid Matte Lipstick Golden Rose i kolor 10. Ja wiem, że on wygląda jak totalny trup, ale to jest kolor, w którym wiele typów urody wygląda po prostu przecudownie. Ja się w nim zakochałam od kiedy został wydany na świat, czyli dobre 3 lata temu i od zawsze mam w swojej kosmetyczce. To jest mój must have, jeśli chodzi o takie nudowe, chłodne usta.
To może zaskoczyć niektórych, bo to jest, słuchajcie, lanolina marki Ziaja. I to jest nazwane tak, słuchajcie, pielęgnacja brodawek sutkowych w okresie ciąży i karmienia. Ale, słuchajcie, to jest czysta lanolina, czyli substancja, która sprawia, że ludzka skóra regeneruje się po prostu doskonale. Ja tą lanoliną smaruję usta. Bo słuchajcie, ten sam produkt, ten sam składnik jest pakowany też w opakowania, które mają napisane, że maść lecznicza do ust. No więc ta jest, słuchajcie, jest taki myk, że ta z Ziai jest po prostu tańsza. Zaraziłam tym wszystkich znajomych, całą rodzinę, wszyscy się smarują maścią do brodawek, ale tak naprawdę uniwersalną maścią, która sprawia, że skóra się po prostu szybko regeneruje. I tyle. <laughs> Fenty. Uwielbiam Fenty i właśnie ich magnetyczne opakowania i to, jak cudowne są to produkty. I ten puder służy mi jako coś, co sprawia, że moja skóra jest bardziej matowa, bo tutaj mam gąbeczkę i puder matujący. On wydaje się biały, ale jest przezroczysty na skórze. No i lusterko, w którym zawsze mogę gdzieś tam się obejrzeć, dorobić usta, te brwi, czy właśnie zmatowić skórę. No to teraz opowiem o samej kosmetyczce. Staram się zawsze wybierać kosmetyczki, które są syntetyczne, które są plastikowe, bo wtedy mogę zachować ich pełną higienę, bardzo łatwo mi się wszystko myje. No i kocham takie, które są przezroczyste albo półprzezroczyste, bo zaglądając to do torebki, czy gdziekolwiek ona leży, ja dokładnie wiem, co tam jest w środku. To wolność ekspresji. Morze i ocean też. Oba. Jedno po drugim. Bez. Wzdychanie do przyrody.